A tu pan Liczek spokojnie sobie, a my sobie wychodzimy z bogatszych. Wchodzimy na tań, tańsze, ale mini cabrio widzę. Nic, co by nas kręciło na ten, na ten czas, na dzisiaj, na, na chwilę obecną. I co? Kupuję drugie, liczy. Ech, ta młodzież. Nienasyceni biznesów. A co za model? Co za model takiego V W-a? Na Chucka Norrisa. Po lekkim gradzie widzę. Szef do roboty skromnie, ale z klasą. To jakiś, jakiś Kia, tu widzę. Jakiś Leon. Pi, piri, piri, pi, pi. Tiguanek piękny. Jeszcze w napędach. Śliczny. Fajny, fajny, ale się kasa skończyła na dzisiaj już. Na wydatki. Troszkę tańszych rzeczy tutaj dla tej żony. Pan chciał automata. No automata, choćby nie wiem co, to też nie ma. Mamy dychę do wydania, a nie, a nie sześć. Coś tu ostatnio kupiliśmy fajnego. To jest też kombik. Coś tu kupiliśmy, nie pamiętam co. Się wyprzedało. C cztery Citroen. Gdzie? No właśnie tu. To jest kaktus, kaktus, ok. Czy jest automatyczny? Jest automatyczny, cholera.
C cztery kaktus automatyczny. Idę pytać w biurze, bo... A nóż widlec. Będzie kosztował piątkę, ale wątpię. To biuro chyba zamknięte. Jaki tu jest rok? osiemnaście też. Znów kombi skubane. Chyba ze trzydziesta kombi dzisiaj. A krótkich zaledwie kilka i te krótkie są w stanie dużo gorszym jak te kombiki, poza tym jeden cztery turbo nie są jakoś szczególnie wypasione. O kurczaczku. O kurczaczku, kurczaczku. Kurczaczku, kurczaczku. Pokaż pan dupkę. Jakieś cyferki są, nic nie jest napisane. Black Edition, piękna sztuka. Nie ma co na narzekać, bo okoliczności przyrody, przyrody wspaniałe. Poszło! Wiosna u pana Walików wygląda tak, znaczy przedwiośnie. Zajebiste. Przedwiośnie na placach. Czyż nie jest to piękny widok? I w tle, w tle, w tle pójdzie. Plakiem mu. Gdyby to był Passat, to by dawno ruszyło. A nie wiem, co tam kręcili, bo było to trzydzieste auto za pięćdziesiątym autem stało i może by tak paliwa dolać. Gdyby paliwa dolać, czy filtrek przeczyścić, to by sporo, sporo zmieniło. Rozrusznika szkoda. Prądu w akumulatorze szkoda, jeżeli nie ma paliwa. Czyli platyna.
Białe złoto, prawie platyna.
Białe złoto, słusznie, prawie platyna. Bardzo dobre porównanie.
Kuku. Stał tam kaktus w automacie, ale on droższy niż, niż dycha niestety. osiemnasty rok kaktus. Ale. Co się drzesz?
O to po, po, po takiego masz. Żeby pan...
Nie, ja miałem, miałem młodszą.
On, on ma te roczniki później.
Dwa litry benzynki przyjemnie jeździły.
Dziesiąty chyba.
O!
Ósmy miałem chyba rok, czy dziewiąty, to mi to jeździło.
To ci powiem, że ja w tamtym roku miałem taką,
W, aut w automacie.
dwanaście.
sprzedałem dwa trzynaście.
No, nowszymi lampami, no.
Tak, w nowej budzie już tej, nie z tej najnowszej.
Tak. Tak, tak, tak.
dwa zero benzyna, sto pięćdziesiąt pięć koni i miałem przejechane dwieście trzydzieści tysięcy nic.
To jeszcze pojeździ, właśnie. Ta jakość.
A wcześniej miałem, wcześniej miałem Accorda.
Akord długi, przyjemny.
Ale nie sprzedany miałem, nie?
Aha.
To też powiem ci, dwa zero benzyna i nic. Jak tu przyjechałem do Niemiec, to sprzedałem, nie?
To są chmury. Które? Tamte. <laughs> Zajebiste. Jakie ja tworzę rzeczy. Ale bez quattro. Kolor się zgadza. Ja też jeszcze wróciłem po tą Astrę, bo siedemnasty rok w dieslu. Może widzu się przekwalifikuje. Albo po tą. Idę dopytać o szcz- szczegóły. A nie ma kogo, nie ma kogo dopytać, bo kuźwa kierowca mi zniknął, jak się kręcę. Czekaj. Coś tam się rusza. Wokół odkurzacza. Opa.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.